Zrobić, żeby kotu wróciły wspomnienia z dzieciństwa. Czemu mu tak pocierać szczoteczką?
Nie, n- nie, nie, nie.
Tak mówiłaś. Trzeba mu gdzieś pocierać, tak mi mówiła. O tak, i długo trzeba pocierać.
Tak musisz robić.
Wtedy
Wtedy mu wrócą wspomnienia z dzieciństwa. Zacznie szukać swojej mamy i yy, zacznie ssać, no, no c- to co widzi. Zacznie się oczypywać.
będzie się zachowywał jak maluszek. Jak tak.
O, rozluźnił się. Skór.
Dobra, ja wiem, co on będzie robił. Będzie gryzł nos, bo mi zawsze gryzł. Jak był mały. Y, Będzie się bawił naszyjnikami. No. Tylko tyle wam zdradzę. Więcej wam nie zdradzę, żebyście sami zobaczyli.
No. Szuka swojej mamy? Zobaczymy. Czekaj, tylko musimy mu tak dłużej porobić.
No. Czy fake? Czy prawda?
Fake. To nie... Ej, czekaj. Bo było jeszcze napisane, że zacznie kłaść swoją łapkę na to, co zacznie najbliżej widzieć, czyli na razie działa.
No, na razie nie ma fejku.
Czekaj, weź telefon trochę dalej.
Trochę wam to skrócę. Zawsze sobie też lizał ym, łapki, jak był mały.
Z- wróciły mu wspomnienia z dzieciństwa, bo zawsze tylko zginiał tak łapki, kiedy był tylko malusi. A więc na razie to działa.
A teraz, a teraz nie zgina.
Tylko nie, jeszcze nie, tylko jest jeszcze zaspany, bo przed chwilą go spać położyłam i wstał. To może jeszcze dlatego nie szuka, bo jest może jeszcze zaspany.
No.
Jest w kocyku, jak widać.
Kocyku.
Odkryjmy, odkryjmy go ze z kocyka.
I Teraz jest na golasa, więc proszę się nie dziwić. Nie pokazuję jajeczek,
No, wstawaj.
bo to będzie zabronione.
No, chodź, bo ty miałeś wstać, jak ci to robiłam. Ale sobie leżałeś. O, usiadł sobie tak, jakby był maluszkiem. Jakby nie umiał. Można też włączyć.
No i teraz jak nie działa, to możemy zrobić z wibracją. Możesz dać na, na lepszy etap. Okej, to jest lepszy. On zasypia przy tym bardziej niż szuka mamy.
Proszę, bo e, to my, e, to ta szczoteczka to, to, jest, to jest tak jakby język jej, jego mamy.
No, to ja poszukam innej. Na razie.
Prawda.
Prawda?
Działa. A i, i idziemy dalej spać.
Dobra. To powiedz papa widzom.
Miau, miau.
Papa!